Dzień dobry moi kochani, witam Was bardzo serdecznie. Koniec tygodnia, resztka obowiązków, a zakończenie wszelkich spraw, niebawem weekend, no i tuż, tuż pełnia. Kochani, karty jak zawsze potasowane i rozłożone z najwyższą atencją i intencją, więc aby nie przedłużać, zapraszam do wysłuchania. Jak zawsze zobaczmy najpierw energię kart Tarota. Może dzisiaj jakoś tutaj? No kochani, pięknie. Zobaczcie. Koniec tygodnia, początek weekendu, gwiazda. Kochani, czas, w którym mamy się czuć jak gwiazdy. Spełniajmy marzenia, plany, pomyślmy o tym, doceńmy to i twórzmy swoją przyszłość. To jest najdoskonalszy czas na to, aby zrobić porządki, zrobić redukcję, przejrzeć wszystko, co jest najpiękniejsze w nas, w naszym otoczeniu i docenić to, cieszyć się tą radością. To energia spełnienia, radości, kreatywności, to energia piękna. Myślę, że to dobry start w weekend, aby móc lśnić, cieszyć się. Zasłużyliśmy na to, kochani, więc niech się, niech się dzieje i bądźmy jak te gwiazdy, a gwiazdy są po to, by lśnić. Zobaczmy teraz energię minerałów, jaki będzie dla nas przychylny, pomocny, no i z jakim będzie może nam po przysłowiowej drodze pracować. Może jakoś tak z brzegu. Magnezyt. Kochani, energie na dzisiaj wielce przychylne. Przyciąganie. Kochani, przy tej gwieździe to myślę, że magnezyt to tylko jest jakby dopełnienie tego, co możemy i to, co nas może spotkać. Magnezyt jest zwany darem Boga, darem Herkulesa. Jest to minerał, który bardzo mocno pomaga nam w walce z bólem, z takimi silnymi bólami. Jeżeli macie bóle migrenowe, jeżeli macie bóle kręgosłupa, szczególnie lędźwiowego. I nie daj Panie rwę kulszową, jest to minerał, który jest szczególnie dedykowany. E, masowanie, Kąpiele. Ja wiem, że rwa kulszowa woda, ale czasami letnia woda taka, no, jest naprawdę zbawienna dla bólu dolnego kręgosłupa, ponieważ możemy zrelaksować się trochę, ale też i jego energia skumuluje naszą wewnętrzną energię i jakby wzmocni możliwość samoregeneracji. Polecany jest dla osób szczególnie dbających o swoją skórę, o swoją, o swoje włosy. Osoby, które mają cienkie włosy lub włosy, które no, nie poddają się tak łatwo pewnym zabiegom, a z drugiej strony są łamliwe i kruche, to mycie głowy w płukankach, w której odpoczywał magnezyt, bardzo, bardzo korzystne. Zamyka łuskę włosa, wzmacnia koloryt, dodaje takiej witalności i mocy naszym włosom. Reguluje wszelkie e, sytuacje takie no, nieprzyjemne, skórne. Od pewnych, od wykwitów po sytuacje, e, jeżeli macie na przykład skórę tak zwaną naczynkową. Szczególnie w partiach T, tutaj przy nosie, e, łuk brwiowy, policzki pod okiem, możemy masować właśnie te miejsca magnezytem, a ewentualnie przemywać sobie twarz, w której odpoczywał właśnie magnezyt. Wzmacnia naszą um, spostrzeganie, nasze myśli, percepcję w czasie medytacji. Używany jest do magicznych rytuałów, na przykład na dobrobyt, na przyciągnięcie pieniędzy, spokoju, szczęścia. Wzmacnia naszą kreatywność. Bardzo dobry dla regulowania takiej ogólnej energetyki naszego ciała. Pomocny jest również w medytacjach w czasie afirmowania o spokój, o miłość, takie wewnętrzne spojrzenie w siebie. Bardzo, bardzo minerał ochronny i wzmacniający. Dedykowany jest głównie do pracy z czakrą podstawy, czyli korzenie, czyli rodzinność, czyli ugruntowanie, ale też i do pracy nad swoimi wartościami. Szczególnie dedykowany dla osób z podznaka, z podznaków barana, skorpiona, koziorożca, panny i wodnika. Jeśli chodzi o oczyszczanie, to oczyszczamy go pod bieżącą letnią wodą, a energetyzujemy odkładając na hematyty lub na kryształ górski. Tyle energia minerałów. Zobaczmy energię kart opiekuńczych, z jaką podpowiedzią, z jaką opieką na dzisiejszy dzień do nas przyjdą.
Energia. Priorytety i wiara. Kochani, energia. Wiem, że koniec tygodnia, że już powolutku e, czujemy się w tych wygodnych kanapach, fotelach z kubkiem pysznej e, czekolady, kawy pod kocykiem. Aura sprzyja e, właśnie takiemu rozgrzewaniu się, ale wytężmy jeszcze naszą energię na sam koniec, bo mm, wiecie, no poznajemy ludzi po tym nie jak zaczynają, tylko po tym jak kończą, czyli z przytupem zamykamy piątek, energetycznie działamy, funkcjonujemy do samego końca po to, by móc ze spokojem odpocząć. Uznaj swą siłę. Każda burza przynosi początek nowego. Dokładnie. Wywołajmy tą burzę w szklance wody. Zobaczmy, co się wydarzy. Dajmy sobie szansę na te zmiany. Otwórzmy się na takie możliwości. Bądźmy, bądźmy kreatorami swojej przestrzeni. Mamy tę moc. Priorytety na pewno ułatwią nam to działanie. Dobre wytyczenie priorytetów, wartościowych priorytetów, określenie swoich wszelkich oczekiwań na pewno zaprocentuje dobrymi poczynaniami i dobrą energią w naszej kreowanej przestrzeni. Uświadom sobie, co jest dla ciebie najważniejsze. Kiedy wiesz, co jest istotne, mówienie nie staje się łatwiejsze. Tak, mówienie nie jest dosyć trudnym, ale w momencie, kiedy wiemy, czego chcemy, mamy na to pomysł, mamy na to swój plan, mamy priorytety, które nas ku temu planu kierują, to jak najbardziej mówienie nie jest na miejscu. I pamiętajcie, stosujcie to. Wiara. Kochani, to jest dosyć mocna i trudna podpowiedź. Każdy z nas wierzy w różne rzeczy, w różne bóstwa, w różne siły. Najważniejsze, by jeżeli poddajemy się jakiejś wierze, czy nawet w siebie samego, a to też już jest wiara, to róbmy to pełną, pełnym zaangażowaniem i z pełnym oddaniem. Jeżeli ktoś wierzy w pracę własnych rąk, niechaj tak będzie. To one mają go uskrzydlić, to one da, mogą mu dać wszystko. I pamiętajcie o tym. Nie trać wiary. Wiara umacnia się, kiedy działasz, nie znając efektu końcowego. Tak, bo wtedy więcej jesteśmy w stanie zrobić, mamy większą uwagę. Nie rozmyślając nad tym, czy to jest dobre, jak to się zakończy, bo wtedy tracimy tą energię, tą wiarę, bo zaczynają pojawiać się pewne dylematy, pewne spostrzeżenia, przemyślenia. Ja nie mówię, że przemyślenia są złe, ale czasami nas hamują. Jeżeli w coś wierzysz i chcesz osiągnąć sukces, przyjdź do przodu. Rób wszystko w największej intencji i atencji, abyś z wiarą w sercu i w głowie czynił to, co ma cię uszczęśliwić.
Starajmy się tylko funkcjonować tak, aby nikogo nie ranić, no i nie wykorzystywać. A myślę, że reszta na pewno dla nas bardzo, bardzo korzystna. No i na koniec zobaczmy energię run, jaka będzie na dzisiaj nam sprzyjająca i pomocna. Hmm, runa kosa. Wiecie, runa kosa, odcinanie, ale też i ochrona. Mocna energia. Koniec tygodnia. No, zamykamy tydzień pracy. Jak najbardziej, oczywiście. Runa kosa to decyzja, ale runa kosa to też ochrona, to opieka. Postarajmy się usunąć wszystko to, co jest nam niepotrzebne, to, co nam ciąży. Postarajmy się e, oczyścić teren, aby energie i całe, do, całe dobro, które ma do nas przyjść, miało możliwość zaistnienia w naszej przestrzeni. Nie bójmy się runy kosa, ona jest rzeczywiście czasami dosyć drastyczna. To jest runa, która potrafi totalnie zmienić rzeczywistość, która jest dosyć mroczną runą. Niemniej jednak daje nam prawo wyboru. Pamiętajmy, że możemy kreować przestrzeń taką, jaką chcemy. Ona ma nam pomóc w tym naszym działaniu. No i skorzystajmy. Zróbmy porządki, aby ten weekend był spokojny, bezstresowy, wyluzowany. Korzystajmy jeszcze z tej resztki pięknej pogody, więc róbmy porządki. Kochani, tyle na dziś. Życzę Wam dobrego, spełnionego piątku. Bądźcie niczym te najjaśniejsze gwiazdy na firmamencie nieba. Sterujcie swoim życiem, starajcie się robić wszystko, aby było Wam jak najlepiej. Energia jest w Was. Nawet czasami nie zdajemy sobie sprawy, jak mocna to jest energia. Wytyczajmy sobie priorytety. One nas uspokoją, wytyczą nam kierunek działania, dają, dadzą nam opokę, dadzą nam pewność tego działania, podbudują naszą wiarę w to działanie, abyśmy z podniesionym czołem kreowali swoją przestrzeń. Dzisiaj możecie się wspomagać magnetytem, przyciąganie, ale też i oczyszczanie. To minerał bogów, to minerał dający nam niebywałe możliwości do tego, aby funkcjonować jak na najwyższych wibracjach, z jak najlepszym efektem dla siebie. No, a że od czasu do czasu za miotłę chwycić trzeba i porządek zrobić, to tak naprawdę sama przyjemność, bo otwieramy swoje umysły, swoje serca i swoją przestrzeń na wszystko to, co może być najlepsze dla nas. No i tego Wam z całego serca życzę. Dobrego, spokojnego dnia. No i do usłyszenia niebawem.